Yo! Jak widzicie, coś czai się na horyzoncie. Coś czai się na horyzoncie Kamali i chyba będzie w tarapatach. Chyba będzie w tarapatach. Kolejna rzecz, no to teraz w zasadzie jesteście już przekonani, jak, jak społeczeństwo nastawia się do, do katastrofy z eventu Avengers Day, który mieliśmy okazję oglądać w pierwszym odcinku. Także zobaczmy, zobaczmy, co będzie dalej się działo z Kamalą i być może, być może z Avengersami. Także zapraszam do oglądania. Proszę, jak szybko wyczuli go. Yo. Yo, w sen- go w sensie, że Inhumana nowego, nie?
Muszę spadać. Jeśli mnie złapią, to moje zdjęcia będą wisiały na ścianie.
O oh fuck. Gdzie teraz mam iść? O, mamy czarną wdowę. Ojej, oj.
Ja nie idę tam, gdzie one.
No nie wiem.
Brak śladów zbiegłego Inhumana.
A, więcej nie ma. Jejku.
Do diabła. Oni są wszędzie.
Nie wiem, za plecami przejść? Prawej? Tam dalej jest jeden jeszcze. Nie, poczekam, aż ten się cofnie po lewej do tyłu. Znowu wejdzie w krzaki. Ojej, ojej. Oj, oj, oj. Chyba jest w porządku.
Wrócę w ogóle do domu?
O fuck, <laughs> następny jest.
Ciekawe, czy wiedzą, kim jestem.
Inhumans? Inhumans? Myśl, myślę, że brzmi lepiej niż nie ludzie akurat.
Obok posągu Hulka znaleziono odciski stóp. Zbadać to. Zrozumiano.
Ja, ja, ja myślę, że mm, te nazwy własne powinny zostawać się w języku angielskim.
To moja droga ucieczki. Z przodu jest zbyt wielu strażników.
Tak jak e, granie skoń...
Idź do parku, mówiła.
Jak, jak się nazywa polski tytuł?
Spotkaj się z tancereczką, mówiła.
Endgame? Nie wiem. Nie wiem, po co oni to tłumaczyli, było w porządku.
Głupia, głupia, głupia!
Finalna gra? Nie wiem, nie wiem jak się nazywało. Powinni zostawić, powinni zostawić to po angielsku. Endgame brzmiało o niebo lepiej, o niebo lepiej. No dobra, e, to teraz jakoś trzeba się tam dostać. A, on zaraz wróci. Okej, tego mamy z głowy, jeszcze drugi. A angielskie nazwy własne powinny zostawać. Tak jakby Ironmana przetłumaczyli na Żelazny Człowiek. No przecież to brzmi <laughs> karygodnie. Bez sensu.
Wykryto D N A Inhumana. Była tutaj.
Okej.
To co zostało nadane, zostało nadane w Stanach, czy tam gdziekolwiek indziej, pewnie z tą nazwą.
Myśl, Kamala, myśl. Gdzie cię nie znajdą? Kanały? Oby ci goście nie umieli pływać. O, fuj!
Ojej, ojej, ojej. O fuck. To jest czapka chyba, co? No dobra, to once again. Jeszcze raz. Bawimy. Chowanego. Człowiek pająk. Człowiek pająk brzmi już lepiej. Super facet. <laughs> Super facet. Super dziewczyna.
Myśl, Kamala, myśl.
<laughs> Ciekawie, czy jeszcze jakieś inne wymyślicie.
Gdzie cię nie znajdą?
Człowiek nietoperz. Człowiek nietoperz na przykład, nie?
Oby ci goście nie umieli pływać.
No to, to jeszcze jest okej. Jeszcze w miarę w porządku. Człowiek nietoperz. Jeszcze całkiem spoko.
O, fuj!
O, okej. Chyba nie mogę po prostu się tam podchodzić przez chwilę. Dobra, idź dalej, gościu. Nie mamy co się tutaj szarpać. Idę dalej przez to błoto. Że tak powiem, bagno. <laughs> Bagno nawet powiem.
Jaszczury z kanałów nadchodzę.
Szczury z kanałów.
O nie, tu jest gorzej niż myślałam.
No faktycznie. Black Wi- Czarna wdowa działa, no. Czarna wdowa działa. Ale to może tylko w wypadku tych e, kolorów.
Więc sprawdźcie to. Natychmiast.
Ojej, tutaj to nie wiem zbytnio jak
Zaraz będę mieć towarzystwo.
mam dalej iść. Ojej, zauważy mnie chyba. Ojej, ojej, ojej. Eee, lewą?
Przygotowanie do zejścia.
O nie, zaraz się przedam.
Dawaj. Tędy mam iść. Off. Uuu. Szybciej, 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 szybciej. Ale zobaczcie w ogóle dziewczyna, e, jakiego wszyscy tutaj, mm, cała ta zgromadzenie, jakie tutaj poszukuję. Od razu tylko wyczuli Inhumana i szukają. Chyba muszę w lewo iść. Zero litości. Dobra, chyba tędy. Okej, tutaj coś jest.
Nie sądziłam, że ten dzień skończy się przepychaniem śmietników.
Nie ma streama bez zakreślenia bagna. <laughs> A były, były streamy bez zakreślenia bagna. Zaczynało się bez bagna, ale jakoś na ostatnim streamie e, to słowo padło.
AIM wysłało też za mną ludzi, którzy mogą się teleportować?
O kurde. Świetnie. O co chodzi z tymi Inhumanami? Dlaczego oni takich e, prześladują? Uuu. Chyba tam muszę wrócić.
Pozycje odświeżające.
Gdzie się niby się kołysać? Ja to muszę doskoczyć. Okej. Dobra, już wiem. Fajne. <laughs> Ale wyciąga łapki, prawie jak Spider-Man. Pajęczyną. Tędy pewnie nie, nie przeskoczę. Uuu, pięknie na drabinkę weszła.
Chyba czysto.
Okej. O. Uhu, tyle starań. Tyle po prostu metrów przeszliśmy.
To nie może być nasz kret.
I co?
Ale i tak nam przeszkadza.
I tak nas złapali.
O, dobrze.
No.
Obudziłaś się. Bardzo mi przykro. Te syntoidy wypełniały tylko protokoły bezpieczeństwa.
Co to za jakiś, kurde, gość?
Kradzież prywatnych danych to poważne przestępstwo.
Moniko, odpuść.
Co tu się dzieje? Dokąd mnie zabieracie?
W bezpieczne miejsce.
Przecież jest ten doktor, nie?
<clears throat> Wybacz. <clears throat> Wiem, że mój holograficzny odpowiednik robi lepsze wrażenie. Ale to trik dla udziałowców. <clears throat>
Uuu, chyba też ucierpiał w tego, w wyniku tej, w wyniku tej e, reakcji, która powstała podczas Avengers Day.
Doktor Tarleton?
We własnej osobie.
Czemu włamałaś się na serwery?
Niczego nie ukradłam.
To czego szukałaś?
Uuu, nie można wrzucać linków, nie można wrzucać linków.
Może leku? Kamalo. AIM chce nas jedynie wyzwolić od pozostawania na łasce i niełasce rządzących. Subiektywnie. Nieograniczona władza jest niebezpieczna, wręcz zabójcza. Najlepszym przykładem był dzień A. Masz szczęście, że przeżyłaś.
Hmm.
Ale dzięki technologii możemy naprawić to zło. Możemy zwrócić ci twoje życie.
E, tak, on z automatu wszystkie, wszystkie usuwa.
Słuchajcie, ja po prostu zgadłam hasło, okej? Nie sądziłam, że uda mi się wejść.
Nie udało mi się tego zmienić, tej konfiguracji.
Jest agresywna. Infekcja musi się pogarszać.
Co?
Ojej, taka infekcja.
Nie chciałam nikogo skrzywdzić!
Oczywiście. Ale co się stanie, gdy znów stracisz kontrolę? Hm? Co się stanie, gdy skrzywdzisz kogoś, kogo kochasz? Nawet Avengersi muszą zapłacić za swoją pychę.
Hej, byłeś tam? Kiedy kapitan zginął. Byłeś tam?
Okej. No to ciekawe pytanie.
Tak.
Przywaliła mu grubej rury.
Na szczęście Monika znalazła mnie na mostku. Jej formuła regeneracji ocaliła mi życie. Chodź, Kamalo. Pomóż nam. Dobrze? Pozwól AIM pomóc sobie.
Raczej wątpię. Ona już wie, że to jest nie tak, jak on mówi.
Sama sobie poradzę.
Do diabła, George! Łap dziewczynę, już!
Doskonale, Kamala. Pokazałaś im, że jesteś Inhuman. Głupia! Co ty sobie myślałaś? Że dołączysz do ruchu oporu, że zostaniesz bohaterką?
Tak, tak, dopiszę. Masz rację. Masz rację. Tararara, ti, tirara, ti. Idźmy dalej.
Nie mogę wrócić. Ami, Abu, ci ludzie ich skrzywdzą. Nawaliłam po całości. Utah. Stara baza S H I E L D. Ruch oporu będzie wiedział, co robić.
<laughs> O, już ją dorwali.
Kurde!
O, fuck.
Poddaj się, a nie stanie ci się krzywda.
Mowy nie ma!
Okej, to chyba nie był dobry pomysł. <laughs>
Utah. Stara baza S H I E L D.
Człowiek moc i człowiek maszyna.
Ruch oporu będzie wiedział, co robić.
No.
Kurde!
Inhuman, poddaj się, a nie stanie ci się krzywda.
Mowy nie ma!
Nie wiem, czy ten znacznik tutaj w ogóle... Właśnie, nie, nie miałem możliwości nawet dotknięcia tego znacznika, więc <laughs> chyba to nie jest ta droga. Jakiś tam się symbol pojawił, ale to nie był znacznik, mi się wydaje. Dobra, jeszcze raz.
Utah. Stara baza S H I E L D. Ruch oporu będzie wiedział, co robić.
Uznano cię
Kurde!
Kurde.
Poddaj się, a nie stanie ci się krzywda.
Tak, tam jest linka po lewej, masz rację.
Mowy nie ma!
Ale ją gonią.
Nie ma się gdzie ukryć. Muszę się wydostać z miasta.
Uhuhu.
O nie!
<laughs> Następny. Ale zobaczcie, jacy agresywni są. Są agresywni.
Autoryzowany dostęp
Ta dziewczyna sobie dobrze radzi. Dawaj dalej.
Co?
Przestań uciekać!
U.
Kamalo Khan! Przestań uciekać!
Ani mi się śni!
Jejciu, ale to jest.
Leć, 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 leć!
Dasz radę, dasz radę. Nie dała rady.
Ten gość mi pomaga? Nie zamierzam się upewniać. Tak!
Jakie wielkie łapska. Człowiek maszyna. Eee, no tak, człowiek maszyna. War Machine. No, ktoś się dostaje tutaj. O, w mordę.
Muszę się jakoś wydostać z miasta. Dobra, zróbmy to.
No dobra, to chyba... Mm. Ojej, ale...
Chcecie zobaczyć moje moce?
Uhuhu.
No to macie.
<laughs> Ciekawy arsenał. Bardzo duży zasięg ma ta dziewczyna.
Jak mnie rozgryźliście?
Okej. Okej. Powiem, że nieźle.
To granaty?
O Machine Mana? Okej. Ja pomyślałem o War Machine. A jakbyście...
Może podamy waszym nowym kumplom?
A jakbyście... O, piąteczka. A jakbyście nazywali Plastic Mana? Człowiek plastik.
O, super, moje ulubione.
Elastic Man może to był. Chyba tak.
O, ja!
A jak tych rozwalić? O, ja ręką mogę celować, okej.
Ty jesteś tam bezpieczny?
Ręką mogę używać na dystansie dużym. W porządku.
Więc nie próbujcie mnie zabić!
<laughs> Z fiołchy go. Dawaj, dawaj.
Nieźle, ale ćwiczyłam na tę okazję.
Całkiem bardzo, no, bardzo przyjemny ma zestaw tych umiejętności, bym powiedział, naprawdę. Miło, miło tutaj się nią walczy. Gdzie ona pojedzie?
Błagam, Nakia, nie wydaj mnie. Powiedz, że pojechałyśmy na wycieczkę.
Może też się da, może też się da.
Jersey.
Chociaż akurat w tym przypadku był e, to ten sam klawisz używałem e, teraz, którym e, używałem kotwiczki przy Czarnej Wdowie, więc chyba nie bardzo, niestety.
Obiekt jedenaście zero dwa potrafi się sklonować niemal idealnie. Z wyjątkiem nieznacznej zmiany barwy tęczówek.
Komórki dzielą się dokładnie w połowie, tworząc dwie odrębne osoby. A, jak u wirków trójjelitowych, tylko lepiej.
Zgadza się. Poza tym zachowuje wspomnienia oryginalnej osoby. dziewięć dwa pięć potrafi wytwarzać potężne uderzenia energii, a kilka innych posiada zdolności związane z ogniem.
O, w mordę.
Budujemy prawdziwy arsenał.
Programowalna moc pod naszą kontrolą.
Okej, spoko, spojrzę.
Koniec bohaterów, koniec pomyłek.
<laughs>
Czas na kolejną dawkę.
Nie trzeba.
Przez pół roku byłeś w śpiączce. Wcześniej ledwo powstrzymywałeś kaszel. Kilka dawek formuły regeneracyjnej i zakończymy terapię.
Ciągle zapalają świeczki u stóp posągu. Gdyby nie młot, nie byłoby tego.
Odpuść. Czemu wszyscy mieliby myśleć, że przejmujesz się Avengersami? Moi ludzie się tym zajmą. My odpalimy Adaptoida.
Masz rację.
Ta wersja może być nieco potężniejsza.
Jest stabilny?
Prawie.
Prawie.
To jest niesamowite!
Się dobrali, kurczę.